Jak rozeznać objawienie prywatne? W jaki sposób rozeznawano w historii? Spróbujmy dzisiaj zobaczyć starotestamentalne i nowotestamentalne zasady rozeznawania i odkryjmy piękne, stwierdzone przez Kościół objawienie z Pontmain. Już Stary Testament daje kilka zasad, kilka reguł rozeznawania objawień, rozeznawania proroków. Część dotyczy orędzia, które dany prorok wygłasza, a część dotyczy jego samego, czyli w jaki sposób on żyje. Możemy rozpoznawać, badając treść orędzi, i możemy rozpoznawać, patrząc na jego życie. Pierwsza podstawowa cecha, o której mówi Stary Testament, to zasada, w czyim imieniu głosi prorok. Jeżeli głosi w imieniu innego Boga i jeśli nie woła w imieniu jedynego Boga Izraela i Boga Jahwe, albo korzysta z jakichś praktyk, które w jasny sposób są zakazane przez prawo, przez Biblię, wróżbiarstwo, nekromancja, wywoływanie duchów, to jest już pierwsza reguła rozeznawania. Jesteśmy 100% pewni, że to nie pochodzi od Boga, że to nie jest Boże. Druga prosta reguła rozeznawania to pytanie o życie moralne danego proroka, jego autentyczność. Prorok Jeremiasz w 23 rozdziale zapisał nam takie słowa. Wśród proroków Samarii widziałem szaleństwo. Prorokowali w imię Baala i zwodzili mój naród Izraela. I tutaj mamy to pierwsza reguła, a teraz druga. A wśród proroków Jerozolimy widziałem obrzydliwość, cudzołóstwo, zatwardziałość w kłamstwie, popieranie złoczyńców, przy czym nikt się nie nawraca ze swej niegodziwości. Stali się oni wszyscy dla mnie jakby Sodomą, a mieszkańcy ich jakby Gomorą. Kryterium drugie, które mówi nam o tym, że jeśli czyny proroka świadczą przeciwko temu, co głosi, to nie jest autentyczny. Zobaczymy później, jak ojcowie Kościoła tą regułę rozwinęli. Nie jest to jednak reguła wystarczająca, bo czasami możemy rozpoznać jako coś moralnie złego, coś, co nie jest moralnie złe, ale jest szokujące. Przykładem może być prorok Ozeasz, którego Bóg posyła do tego, by ożenił się z prostytutką, z nierządnicą. Samo w sobie to nie jest grzeszne, ale wywołało szok, było zgorszące dla ludzi. W tym jednak poleceniu, w tym jednak takim proroczym geście Bóg pokazywał coś więcej, że to naród jest nierządnicą, jest niewierny, a Bóg dalej kocha. Trzecia reguła, którą podaje nam Stary Testament, jest prosta. Czy proroctwo jest autentyczne, rozpoznajemy po owocu. Czy wypełniło się to i w jakim stopniu się wypełniło to, co było zapowiedziane. Księga Powtórzonego Prawa.
Lecz jeśli który prorok odważy się mówić w moim imieniu to, czego mu nie rozkazałem, albo wystąpi w imieniu bogów obcych, taki prorok musi ponieść śmierć. Jeśli pomyślisz w sercu, a w jaki sposób poznam słowo, które Pan nie mówił, gdy prorok przepowie coś w imieniu Pana, a słowo jego będzie bez skutku i nie spełni się, znaczy to, że tego Pan do niego nie mówił, lecz w swej pysze powiedział to sam prorok, nie będziesz się go obawiał. Prosta reguła, ale bardzo ważna. Jednak ta sama reguła nie wystarcza, bo wiele proroctw jest warunkowych. Jeśli lud odpowie wiarą, to się to wydarzy. Nie odpowie wiarą, to się nie wydarzy. Księga Jonasza pokazuje nam to jasno. Jonasz prorokuje, że Niniwa zostanie zniszczona, a ludzie się nawracają. Proroctwo jest warunkowe, to się nie dzieje. To było autentyczne proroctwo, więc jedna reguła, zobaczcie, wyrwana z kontekstu nie wystarcza do prawdziwego rozeznania. To są podstawowe reguły Starego Testamentu. Nowy Testament mówi nam o wiele więcej, o wiele głębiej i daje nowe zasady rozeznawania. Nie odrzuca tych starych, ale je pogłębia i poszerza. Pierwsza bardzo ważna reguła. W ogóle Nowy Testament bardzo rzadko, prawie nigdy nie mówi o Jezusie jako proroku. Dlaczego? Dlatego, że w bardzo czytelny sposób pokazuje, że Jezus jest kimś o wiele więcej, że jest Bożym Słowem, że jest tym, który jest wypełnieniem wszystkich proroctw. Ale pokazuje nam w niektórych scenach, w niektórych sytuacjach Ewangelia Jezusa jako proroka, który pełni pewną misję prorocką. I teraz, co jest fundamentem rozeznania proroctw nowotestamentalnych? To, że Jezus powiedział nam wszystko. Jezus jest pełnią objawienia, bo jest synem Ojca. I teraz nic, żaden prorok nie może nic powiedzieć więcej niż Jezus. Jeżeli ktoś by chciał coś dodać do objawienia, które przyniósł Jezus, albo mówił wbrew objawieniu, wbrew Ewangelii, to to jest 100% pewne, że to nie jest ewangeliczne. Każde proroctwo poapostolskie jest tylko aktualizacją objawienia, tego Jezusowego, tego objawienia przez duże O. Tu i teraz Bóg przez proroków przypomina nam coś z objawienia, które przyniósł Jezus, ale nic nowego nie mówi. Jeśli patrzymy na tą regułę, no to na przykład Mormoni wierzą, że w XIX wieku Józef Smith otrzymał Księgę Mormona i objawił mu ją Anioł Boży i uzupełnia to, co jest w Ewangelii. No to już jasno, tylko tą regułę stosując nowotestamentalną, jesteśmy 100% pewni, że to nie może być Boże.
Już nie, pomijając inne reguły rozeznawania, niemoralne jego życie i pewne zachowania, które absolutnie nie licytują z postawą proroka. Innymi proroctwami, które jasno nam wiemy, że nie są autentyczne, to są proroctwa na temat końca świata. Mamy dzisiaj wielu, którzy ciągle mówi, że będzie już przychodzą 3 dni ciemności, już będzie teraz ten koniec. To nie jest problem tylko dzisiejszy. Przeczytajmy, co mówi Hipolit Rzymski, to jest już drugi wiek. Bardzo wczesne świadectwo. Inny znowu biskup, również z Pontu, człowiek pobożny w prawdzie i pokorny, ale nie studiujący dostatecznie Pisma Świętego, natomiast wierzący we sny. Pod wpływem tego, co mu się trzykrotnie przyśniło, zaczął głosić, niby jakiś prorok: widziałem to i to i z pewnością to nastąpi. Pewnego razu, ulegając złudzeniu, oświadczył wprost: czy wiecie, bracia, że w najbliższym roku nadejdzie sąd ostateczny? Więc ten problem był ciągle. Ktoś zaczął mówić coś więcej, niż mówi nam Ewangelia. Precyzyjnie mówi, co kiedy przyjdzie, kiedy. Jesteśmy 100% pewni wtedy, że to nie jest prawdziwe. Druga reguła mówi nam o kolejnym szokującej nowości Ewangelii. Jezus jest prawdziwym Bogiem, prawdziwym człowiekiem. Kto by negował to, i już święty Jan nam mówi o tym, kto by mówił, że Jezus nie przyszedł w ciele, to to jest duch Antychrysta, to nie jest Ducha Świętego. Jeżeli ktoś nam neguje to, że Jezus jest prawdziwym człowiekiem, neguje to, że jest prawdziwym Bogiem, to nie jest to autentyczne działanie Ducha Świętego. Pierwszy list Jana 41:3. Pierwszy list Jana mówi nam tak. Umiłowani, nie dowierzajcie każdemu duchowi, ale badajcie duchy, czy są z Boga, gdyż wielu fałszywych proroków pojawiło się na świecie. Potem poznajecie Ducha Bożego. Każdy duch, który uznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, jest z Boga. Każdy zaś duch, który nie uznaje Jezusa, nie jest z Boga. I to jest duch Antychrysta, który, jak słyszeliście, nadchodzi i już teraz przebywa na świecie. Trzecia reguła rozeznawania jest bardzo konkretna. Duch Święty stworzył Kościół. On jest dawcą tego wymiaru hierarchicznego. To jest jego działanie. Mówiłem już o tym w ostatnim odcinku. Nie może być tak, że prorok mówi, że nikt nie jest ponad nim. Kościół strzeże depozytu wiary przez wymiar hierarchiczny, więc kto to odrzuca, nie jest autentycznym prorokiem. I to się wiąże z czwartą regułą rozeznawania. Też troszeczkę już o tym mówiłem. Proroctwo jest charyzmatem, więc nigdy na 100% nie jest pewne. Widzimy niejasno, jakby w zwierciadle. Każdy prorok, który mówi, że 100% jest wszystko pewne i nie pozwala rozeznawać, jest 100% pewny tego, co ma jakieś obrazy, wizje, sny, to wiemy, że to jest złudzenie. Święty Paweł mówi jasno. Prorocy niech przemawiają po dwóch albo po trzech, a inni niech to roztrząsają.
A w innym miejscu wszystko badajcie, a co szlachetne zachowujcie, ducha nie gaście, proroctwa nie lekceważcie. Potrzeba badać, rozeznawać. Kto mówi, że nie potrzeba, że do mnie mówi Duch Święty bardzo jasno, ja to wszystko rozeznałem i Kościół nie może się w to wtrącać, to nie jest autentyczne proroctwo. Piąta reguła wiąże się z tymi poprzednimi. Święty Paweł mówi tak: dary duchowe proroków niech zależą od proroków. Chodzi o to, że nigdy Duch Święty nie łamie naszej woli. Jeżeli ktoś mówi, że on teraz jest tak poruszony przez Ducha, że on musi to powiedzieć, on nie umie się opanować, to znaczy, że to pochodzi z jego sfery emocjonalnej. Duch Święty nigdy nas do niczego nie łamie, nie zmusza, nie sprawia, że ja nie mogę się opanować. Kto się nie może opanować, to jest jego ludzka sfera. I to są takie podstawowe reguły rozeznawania, które znajdziemy w Starym i Nowym Testamencie. Kiedy patrzymy na ojców Kościoła, to widzimy, że oni rozwijają, bazując na tych regułach, rozwijają je. Prostym przykładem może być Didache, pismo z II wieku, tak zwana nauka 12 apostołów, którzy mówią, że jest nawet z końca I wieku. I mówi sporo o prorokach. Mówi tak, że należy badać, czy nauczanie jest zgodne tradycją. Czy są wierni powołaniu do głoszenia Ewangelii wędrownego, czy są wygodni, czy szukają wygody, czy żyją na wzór Pana i wypełniają to, co głosił, czy nie są obłudnikami, jaką mają motywację, czy nie chcą pieniędzy za prorokowanie, czy nie chcą pracować, uciekają od pracy. To jest oznaka nieautentyczności. Od II do V wieku w Kościele było dużo napięcia wywołane proroctwem, tak zwanym nowym proroctwem, taki ruch montanistów, którzy bardzo byli gorliwi, pobożni, bardzo radykalni w postach, w męczeństwie, ale z drugiej strony zaczęli głosić pewne fałszywe nauczanie, właśnie w kontekście charyzmatu, w kontekście proroctwa, dlatego nazywanych nowym proroctwem. Kościół sprzeciwił się temu coraz bardziej i bardziej, mówiąc, że jest to fałszywe z kilku powodów. Po pierwsze, głosili oni, że proroctwo może wydarzyć się takie, że wpadasz w manię, w szał, bez świadomego używania rozumu. I chrześcijanie mówili, nie, Duch Święty tak nie działa, nie działa wbrew nam. Duch Święty nas nie zmusza, nie wprowadza jak właśnie pogańskie jakieś wyrocznie, którzy zażywają jakieś środki, palą jakieś zioła i wpadają w jakieś stany, odmienne stany umysłu. Nie, nie, Duch Święty tak nie działa. I to pierwsza różnica. Druga rzecz, którą zarzucali chrześcijanie montanistom, że oni są skupieni na czym? Na końcu świata, na mówieniu sensacyjnych przepowiedniach, że koniec świata jest bliski. Skąd my to znamy? Zobaczcie, a katolicy mówili nie, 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 nie.
Tylko Bóg zna ten koniec świata. Słowo Boże i proroctwo nas uczy żyć tu i teraz. Mamy być gotowi, mamy oczekiwać, mamy wołać Maranatha. Ale kto zaczyna ciągle tylko mówić o taki przesadny sposób, że jest koniec świata, już teraz, już się wszystko będzie sypało, cały świat się wali, to to jest nieautentyczne. I trzeci motyw, który robili montaniści, odrzucili wymiar hierarchiczny. Stworzyli swoich biskupów, swoją hierarchię, prorocy byli ważniejsi niż biskupi. I to był trzeci argument nieautentyczności. Bardzo jasny, zobaczcie, konkretny, który dzisiaj też widzimy. Tych, którzy mówią, że teraz jest Kościół musi być duchowy, tylko niektórzy wyjątkowi kapłani, ci duchowi, ich trzeba słuchać, a reszty Kościoła nie. To jest dokładnie to samo, co było w II wieku, od II wieku, ruch montanistów. Temat się rozwija, to nie uspokoiło te traktaty teologiczne tych objawień. Jest 1516 rok, Sobór Laterański V. I problem już jest tak gorący, że Kościół musi na soborze oficjalnie pismo wydać na temat głoszenia kazań i zakazać głoszenia kazań na podstawie objawień prywatnych. Bo pełno jest takich, <laughs> które mówi Sobór, że tych, którzy głoszą nakazania przeciwko papieżom, biskupom, bo mieli światło i wszyscy upadają, wszystko się wali, Kościół jest już upadły. To jest to, co dzisiaj słyszymy, dokładnie to samo. Sobór nakazuje od tego momentu, to jest 1516 rok, by nim ktokolwiek jakieś objawienia zaczęły być w ogóle dopuszczone, to musi być komisja. Biskup musi powołać komisję z teologami, muszą to zbadać i tylko na tej podstawie, przynajmniej 3-4 musi być teologów, dopiero wtedy jest możliwość, by coś zostało uznane. Dopiero wtedy. To pierwsze takie oficjalne przez Kościół jasne ustanowienie zasad. I w jaki sposób takich podstawowych zasad, co robić z tymi objawieniami, jak je rozeznawać. Nie może sobie jedna osoba, nawet jeden biskup sobie powiedzieć, że coś jest autentyczne. Potrzebuje komisji, potrzebuje badać sam, a jeżeli nie potrafi tego rozeznać, potrzebuje przekazać to do Stolicy Apostolskiej. To reguły, które do XVI wieku funkcjonowały. Od XVIII wieku powstaje coraz więcej pism, coraz więcej głębokich też wraz z rozwojem nauki, historii, powolutku też psychologii, coraz więcej nowych, takich głębszych zasad rozeznawania. Powiemy sobie o nich w kolejnym odcinku. A teraz chciałbym krótko zainteresować Was pięknymi objawieniami w Pontmain. Objawieniami jednorazowymi. 17 stycznia 1871 roku Matka Boża objawiła się we Francji w małej wioseczce w czasie strasznej wojny. Wojna francusko-pruska. Wojna wyniszczająca dla Francji fatalnie.
Francja jest w ruinie, Paryż jest oblężony, mieszkańcy głodują, połowa Francji jest zajęta, wojska są całkiem niedaleko, 50 kilometrów wojska pruskie od Pontmain, od tej miejscowości. To mała, malutka wioseczka, tam mieszka 100 osób około, 15 domów. Mała miejscowość. Co więcej, w okolicy panuje tyfus, panuje ospa, straszny czas. I w tym strasznym czasie jest godzina 18 wieczorem, 17 stycznia. 12-letni Eugeniusz Barbet wychodzi z stodoły, gdzie razem pracują z tatą i bratem. Brat Józef ma 10 lat i widzi nad domem sąsiadów, jakieś 6 metrów nad ziemią, piękną damę, tak ją nazywa, w niebieskiej sukience, uśmiechniętą i wyciągającą do niego ręce. Ma ona złotą koronę na głowie, a pod jej stopami jest wiele gwiazd. Rodzice nie dostrzegają tego, co widzi Eugeniusz. Dziwią się, o co mu chodzi, ale jego brat, młodszy 10-letni Józef, widzi to samo. Mama nakazuje im wracać do domu na kolację, że wymyślają coś, jedzą kolację i po kolacji chcą zobaczyć, czy ta pani jeszcze jest. Wychodzą i jest dalej, wpatrują się w nią. Przychodzą inne dzieci, przychodzi 11-letnia Franciszka Richet i przychodzi Joanna Maria Le Bozet, 9-letnia, i też widzą piękną panią. I teraz już w czwórkę oglądają ją i ich opisy dziewczyn pokrywają się z opisami chłopców. Przychodzi proboszcz, nic nie widzi. Przychodzi miejscowa siostra zakonna, też nic nie widzi. <laughs> Zaczyna się zbierać coraz więcej osób. Jest około 50 osób. Przychodzą kolejne dzieci, czwórka kolejnych dzieci i też deklarują, że coś widzą albo przynajmniej wskazują na coś, bo to najmłodsze dziecko miało, Augustyn Boitin, miał tylko 2,5 roku. Ksiądz inicjuje modlitwę różańcową. To jest piękny teraz charakterystyczny szczegół. Jak ludzie odpowiadają w dobry sposób na Boże objawienie. Zaczynają się modlić. Bo Maria tylko wyciągała ręce do dzieci. Trwa modlitwa i w momencie modlitwy obraz zaczyna się zmieniać. Wokół tej pięknej pani pojawia się mandorla, czyli taki starożytny sposób przedstawiania świętości, przedstawiania boskiej sfery. Na jej piersi pojawia się krzyż. Wokół niej na tym okręgu pojawiają się świece. I ludzie modlą się dalej. Śpiewają pieśń Magnificat, wielbi dusza moja Pana. I w ramach modlitwy, wtedy, kiedy się modlą, ten obraz zaczyna się dalej zmieniać. Pod stopami Maryi rozwiewa się chorągiew i pojawia się słowo, wezwanie: módlcie się, dzieci, módlcie się. Kiedy się modlą, przechodzą w litanię, wołają modlitwą litanii. I w napis się zmienia, pojawia się słowa: mój syn wkrótce was wysłucha. Śpiewają kolejną pieśń, antyfonę maryjną.
Napis się znowu zmienia. Mój syn czeka na was. Śpiewają pieśń pokutną, Panie zbaw nas. Maryja jest zasmucona, pojawia się wtedy takie troska na jej twarzy. Przed Maryją pojawia się duży czerwony krzyż, Maryja się na nim skupia. I ostatnią antyfonę, którą śpiewają Witaj Gwiazdo Morza. Maryja się rozpromienia, wyciąga do ręce i obraz powoli zanika. Wszystko kończy się około godziny 21. Niesamowite są jakby wszystkie okoliczności. Dzień po tych objawieniach, 2 kilometry od Pontmain, było słychać ostatnie wystrzały. Następuje rozejm, wojsko pruskie się wycofuje. Wszyscy młodzi ludzie, wszyscy ludzie, którzy wyjechali na wojnę, z Pontmain wracają, wszyscy. Badanie tych objawień jest szybkie, już następnego dnia proboszcz wszystko spisuje. Działanie biskupa, pierwszy proces kanoniczny, potem drugi. W 1920 roku jest oficjalne uznanie po dwóch badaniach kanonicznych tych objawień. Ale tutaj piękna reguła rozeznawania, zobaczcie. Modlitwa, odpowiedź wiarą rozwija objawienie. Samo objawienie może być sensacyjne, może być, ludzie mogą się zachwycić, ale dopóki nie odpowiedzą wiarą, to to objawienie nie przyniesie owocu. Tutaj widzimy, że ci ludzie modlitwą, odpowiadając w Boży sposób na objawienie, sprawili, że to objawienie się wypełniło i owoc zobaczyli bardzo szybko w swoim życiu. Objawienie nie jest po to, żeby nas poruszyło, tylko żeby nas czymś wytrąciło, wow, coś wyjątkowego. Nie. Ono ma nas doprowadzić do skupienia na Jezusie. I tutaj Matka Boża skupia na Jezusie. Zobaczcie, prowadzi do Jezusa, prowadzi do zaufania, prowadzi do modlitwy. A modlitwa jest nieodzowna, byśmy umieli to objawienie w pełni przyjąć, w pełni przetrawić. Piękne objawienia. Zachęcam, by je zgłębić. W mojej książce na ten temat będzie dużo więcej szczegółów na temat też tego objawienia. Zachęcam do pielgrzymek. To jest bardzo mało znane sanktuarium w Polsce. Autentyczne, piękne. Te dzieci poświęciły swoje życie później, by służyć Bogu w różny sposób, jako kapłan, jako siostra zakonna, jako świeccy, ale żyli bardzo blisko. Jeden z najmłodszych, Eugeniusz Frito, mając 4,5 roku, widział Maryję. Jego tata mu powiedział, żeby patrzył, ale nic nie mówił. Ten tata szybko umiera. Do końca życia nic na ten temat nie mówił. Umierając, jako jezuita, misjonarz w Chinach, powiedział, tak naprawdę widziałem Matkę Bożą. Piękne objawienia. Zachęcam, by je zgłębić i rozeznawać wszystko, co słyszymy. Niech Pan Was błogosławi. Zapraszam do kolejnego odcinka.